If fighting is sure to result in victory, then you must fight.
Jeśli walka ma zapewnić pewne zwycięstwo, to musicie walczyć. Tak powiedział Sun Tzu.
Sun Tzu said that, and I'd say he knows a little more about fighting than you do, pal, because he invented it.
I stwierdzam, że zna się na walce trochę lepiej niż ty, kolego, ponieważ on ją wynalazł.
And then he perfected it so that no living man could best him in the ring of honor.
A potem udoskonalił ją tak, że żaden żywy człowiek nie był w stanie go pokonać na polu chwały. Z lewej. Robale. Naprzód. Następnie wydał swoją kasę z wojny na zakup par zwierząt każdego gatunku z całej ziemi.
Then he used his fight money to buy two of every animal on earth. And then he herded them onto a boat, and then he beat the crap out of every single one.
Zaprowadził je wszystkie na łódkę, a potem dał wpierdol każdemu z osobna. Przed nami działko! I od tamtego dnia każde miejsce, w którym znajduje się grupa zwierząt, nazywamy zoo.
And from that day forward, any time a bunch of animals are together in one place, it's called a zoo. Unless it's a farm.
No chyba że to farma.